Follow the vision.
Ej, rodzice chcieli ci dać na imię skurwiel, ale ksiądz nie pozwolił.
<laughs>
Udław się tego.
Kierować to ty możesz ich towery chyba.
A w tej bajce były smoki?
Nie, były y, mistyczne dinozaury.
Mhm. No to pozd- pozdrawiam twoich rodziców.
Ej, weź powtórz, bo się nie oplułeś.
Lamusie, jak sfidujesz Ari, to będziesz miał takie gongi w szkole, że ci współczuję.
A to my...
No i tak wygląda.
Oj, nie, nie będę płakał, nie martw się, chłopcu.
Weź go stankuj.
No, no i przy wychowawczyni. Ojej, ojej, ojej.
Smajtujesz?
Nie.
No.
Daj, idź już.
Mm.
Zamknij japę, do ciebie rozmawiam, gnoju mały.
Oj, no to zobaczymy.
Tylko to nie ja mów, tylko teraz to mówił Jacek, Jaca Baca, ale pamiętaj. Dostajesz mordę jutro.
Jesteś taki cienki jak bambus.
A, ale ty jak ty?
Wiesz, że bambus nie jest cienki.
<laughs> Dobra.
Właśnie, bambus jest akurat wytrzymały, ale dobra.
<laughs> Co za to jest naprawdę?
Kurde, ciebie ej, robili cię przez telefon i straciło połączenie.
Co? Tak.
<laughs>
Gdzie Jacek?
Brawo, cieniasie.
Zamknij japę.
Fider.
Kurde, czytałem sobie akurat tekst na ciebie, ale dobra.
Czytam się tekst.
No, chyba twoją mamę.
Oj, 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 oj.
Wiesz, że mam dwanaście farmy?
Cieszy mnie to niezmiernie.
Dobra, wygramy, to zobaczycie, ja to wam skaruję, będziecie błagać, że jestem pro.
Dobra, dobra. No, no.
Zobaczysz.
Jak śnisz, to najpierw e, ten.
A ja ci...
Kurde, jak ja cię słuchałem, to ochota puścić bąka.
Bardzo śmieszne. Udław się tu.
O Jezusie, je...
A i mówiłeś coś? Bo akurat sobie bąka puściłem.
Smacznego. To.
Dobra, zna...
Z tobą przegramy.
Chyba z tobą, Fiderze zero jeden, Dariusem poszedł na topa, jaki low. No to adios bichachos, jak to mówię.
Adios bichachos.
Kurde, weź się wali słownikiem w łeb.
Ty
Tak stają
Kurde,
weź się gongiem
siły.
lecz się, lecz się na nogi, bo na głowę to już za późno.
wal. Bardzo śmieszne. Skąd bierzesz te teksty? Z onet kropka p l?
Że ty jesteś taki tępy, czy ci płacą.
Płacą. <laughs>
Dawaj, dawaj, dawaj.
Mama mu płaci, żeby się nie przyzna żeby się nie przyznawał. Nie.
Brawo.
Ej, ale masz ryj. Kto ci taki narysował?
Twoja matka.
No ty jesteś śmieszny, Boże.
Ja wiem. Teraz mi to mówisz, chłopie.
Jak, jak kura pazurem.
Jak twoja mama.
No, no to dobrze właśnie. Nie?
Ty nie, ma, ty nie masz ojca. Ciebie koń spłodził.
<laughs>
Ale to było ładne, co?
A ciebie gimbus.
Śmieszne.
Kamil nie, lepiej nie.
<laughs>
Ja cię, Kamil, dojadę.
<laughs>
<laughs>
Wiesz, ja, jak się marzy, to się oczy zamyka.
Słyszeliście to, co on powiedział?
A jest coś takiego, no.
Ej, gang na bota, uwaga, z półobrota.
Chyba na twojej twarz. Mam najwięcej farmy z was wszystkich.
Cieszy mnie bardzo.
Ekstra, po, podniecasz się tym? Podniecasz się tym?
Szkoda, że jesteś midową postacią, ale...
Jestem lepszy.
Ej, padam, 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 padam ratunku.
Leż!
O ci nie pomoże.
Jakie nuby.
Leżysz, lamo.
A zamknij mordę, leszczu, bo cię dojadę jutro.
No chyba nie.
Zobaczymy. Będzie będzie się chował za drzwiami.
Obiecałeś.
Z tym.
Tak, no, a no! No tak, masz rację.
Z, zapad, z zapadką, ej, Jacek.
No nie ma po...
Kurde, zamknij japę, bo słyszałem, że kupujesz chleb na Allegro.
No co ty nie powiesz? To źle... To źle słyszałaś.
<laughs>
Jacusiowa źle słyszałaś.
Boże, ale...
Kurde, dostajesz mor, nawet ci pani nie pomoże.
Jasne.
Tak jak ostatnio powiedziałeś, że ci pani nie pomoże. Że, no, kurde, twojej starej.
Komu?
<laughs>
Chyba twojemu.
Kurde, ja przynajmniej mam tatę, a ty nie.
Jo twoje.
Kurde, no bo, no bo, bo jajco.
Skąd wiesz, że
Bo gówno, gówno myślałeś, że miód.
jeden zero zdrajco.
Gówno i dziecię równo.
Smacznego.
Za chwilę ci... No jutro dostajesz taką mordę, że kurde, ci mordę obije jak koń torbę.
Ej, do, do którego chodzi? Do pierwszej ile? Do pierwszej chyba A czy C?
A chyba.
A.
Dzięki, to już wiesz, to już wiem, gdzie cię szukać.
No to spoko, no. To, to...
Jesteś zwalony jak kopasiana.
Nie martw się, będzie dobrze.
Jesteś, jesteś, kurde... Jezus, nie powiem, kim ty jesteś.
Ja, ja nie powiem, kim twoja matka jest.
O.
O nie. Jutro bez... Nie no bez jak, o której ty przychodzisz do szkoły?
Co?
Jajco, myślę, że miód.
Ej, na jakiej on na jakiej on ulicy mieszka?
Nie powiem ci. Na kolorowej.
Ej.
Coś nie, coś tam.
O, w mordę.
Gleba.
Zamknij mordę, będziesz żarł jutro trawę. Czekaj.
Koć, kocią
<laughs>
Przy, przy...
karmę jak Serafin, ej.
Ej, przynieście właśnie whiskacza.
Ja mam kota w domu.
Gdzie?
Skacze.
Ja mam kota w domu w sumie.
Whiskasa.
To smacznego, Jacuś.
Ale mnie irytuje ten sfer.
No.
A mnie też, kurde, ja za chwilę go spłodzę.
Takie to od razu z tej ze skały powinno się zrzucać.
Kurde, weź wsiąść na taskę i zjedz z całą rodziną z górki.
Jacuś, ja to wam wykażę. Stary tekst, ale dobra, co tam.
<laughs> Nie, ej, wolisz Whiskas czy Pedigree?
On woli Tentastics.
Um,
<laughs>
derki.
Kurde, ty wyżej srasz niż dupę masz.
Ej, ja nie wiedziałem, że ty lubisz Whiskas. Karmią ci jutro.
Ej, jutro ci zrobię z ryja parku dla ciężarówek.
Tak, a ja ci zrobię swojego gonga.
Bez jaj, co to za góry down.
Ej, zmień twarz, po co ci dwie dupy?
Wiesz, że go poznałem dopiero wtedy, jak Prycie zaczął z nim grać? Prycie ma fajnych kolegów.
Bo Pryczuk jest fajny, nie to co wy. Takie loły, lamusy. No ale dobra. Nie mówię o wszystkich.
Miki, idziesz?
Nie, nie idę.
A to się ja mówię, zamknij japę leszczu.
Dobra, to podejdź na dół, na dół, na dół zejdź trochę.
Chciałabyś.
Do mnie. Znaczy nie, tutaj jest chłopciak Sztabowski, pseudonim Sztabka Główna.
No zejdę.
No weź mu nie rób ganga, tylko chodź tutaj do mnie.
Dobrze, mo.
Słabo. No ej, no won.
O, stosuję mu farmę trochę, ale dobra.
Nie ksuj mi. Nie ksuj mi też.
Miki, pomóż mi.
Nie, po, nie pomagaj mu, bo to taki cel.
I tak jestem, i tak mnie bardziej lubię w szkole niż ciebie.
U.
Ej, dawajcie na topa wszyscy.
Sztabka główna idzie ci pomóc.
Zamknij japę.
Chcesz to idź. No co?
Ja co dalej wbijamy na niego.
Nie mogę.
Dawaj, gramy.
Wbijaj, przyciągnij go jakimś gównem lub czymś.
No właśnie.
Fuck. Ale mnie zrobi, powiem wam.
O kurde, Fidle przyszedł, o nie. O kurde.
Fi fidle?
Padaj.
Padaj, śmieciu. No, dobrze, tak ma być, no.
Tak.
Gleba.
Botów.
Ach.
Dawaj, chodź tu jak najszybciej.
No idę. Co ty myślisz, że mam y, milion pięćset sto dziewięćset speeda?
Ej, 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 stopka. Liżesz dupę aż po gardło.
Dzięki. Tak. Twojej mamie.
I to fajnie,
No ja wiem.
że moje, że moje mamy, to w sumie, to w sumie się cieszę, a nie, nie płaczę z tego powodu.
Kurna.
O fuck, o fuck.
Loły.
Zamknij tą mordę, cwelu.
<laughs> Loły.
Ej, jutro cię w szkole dojadę, po prostu dojadę cię, będziesz kurde leżał i płakał.
Tak.
No zobaczysz, poczekaj.
A ja jestem teletubiś, wiesz?
Widać taki pedalony.
Widać.
Chyba Tiki Winki.
No, no.
O, ekstra to zrobiłem.
Ja coś tak daleko nie pociągniesz. Najwyżej do brązu się dostaniesz.
Jak ja mam Silver trzy, więc nara.
Szkoda, że ma Silver trzy w lamusie.
Tylko to jest dewezyra konto, ale dobra.
No bo kurde, ja mu wykierowałem stary.
No sam kierował, cwelu.
Przecież już nie gra na nim.
Ja wiem, bo mam.
No to chyba wykierowałem cfelu, nie? Kurde, zamknij japę.
Zamknij się, ty.
<laughs>
<laughs> Przypał.
No bo mnie kurde taki, taki kurde gimpus z jednej, z pierwszej klasy.
No zamknij mordę.
A pierwsza klasa wie co robi.
Dzikus? Dzikus, to ty, dzikusów to ty masz w domu.
Ale ty jesteś zabawny.
No, jak papier toaletowy.
Jak kura pazurem.
Dzięki.
Mistrz trollowania.
Brawo.
G J.
Brawo, dziewczynko.
Zamknij tą mordę.
Twoja stara i twój stary.
Wow, Boże!
Poznałem ich, osa- y, mili panowie.
Epic Flash Brand.
Kurde, ej, ej, sztabka, jeśli by brali podatek od mózgu, to ty byś dostał rabat.
Fail mózg.
O.
Dzięki. Ah.
Czekaj.
Mm.
Akurat nie było śmieszne.
Trzech.
Wychodzi, chodzi o to, że nie masz mózgu. Ale to wiesz, normalne.
A ty nie masz mordy.
Ej, rodzice chcieli ci dać na imię skurwiel, ale ksiądz nie pozwolił.
<laughs>
Udław się.
Kurde, człowieku, czy twoja matka ćpała, jak była w ciąży?
Chyba twoja.
Twój stary.
Tak. Twoja siostra.
O Boże, naprawdę, proszę cię.
Pewnego dnia ktoś cię skrzywdzi i nie mogę się doczekać.
Ty niby miałeś to wykarować. Serio taki low?
Prędzej Jacek niż ty.
No ja coś tu taki cienias, że wiesz. Ja dam go nawet w domu.
Kurde, jakbym grał Aatroxem, to byś mógł mówić, zaraz jedę stronę jeden na jeden, bo się wkurzasz.
No spoko! Nie, nie ma bata. Mogę jeden na jeden. No spoko. Dobra, padam chyba.
No, to poleć z Ilanem, no.
No, Zilean jest O P.
No.
Palasz, cwelu.
Ty też. Ty masz zero trzy przynajmniej, więc nie udzielaj się, cieniasie. Ty też padasz.
Cholera jasna.
Leż!
Ale...
Japa, bo cię dojadę jutro.
Ale...